Siemanko, siemanko. Drukarka prawie rozebrana. Zasilacz na pewno był sprawny w tej drukarce. Ciekawe, jakie napięcia by trzeba, by trzeba było tutaj zmierzyć, sprawdzić. Yy, tak jak przypuszczałem, zasilacz impulsowy. Tutaj wyjście na laser, czyli jakieś wyższe napięcie jest na tej przetwornicy, ale tu z kolei też jest napięcie dwanaście woltów i niższe po prostu napięcia mam. Plus pięć woltów, dwadzieścia cztery. Tu są masy pięć woltów, pięć woltów. Tu na tych cienkich przewodach. No przetestuję, zobaczę. Płytki w każdym razie. Płytki w każdym razie do odzysku. Ta płytka mi się nie przyda, bo to jest sterownik silnika. Yy, ale też jest ciekawa sprawa, bo tutaj jest na, na bokach lustro. I to lustro odbija się z odpowiednią prędkością. Yy, to była część skanera. To część skanera. <clears throat> Ale yy, miałem zacząć od czegoś innego. Od ostatnich komentarzy. Komentarze nigdy nie usuwam. I tutaj mam pod odcinkiem taki komentarz. Wracamy w trzeci świat. Dru- druciarstwo, paździerz, zbieractwo, a wszystko podszyte ekologią. Następny komentarz. Czy tak, czy, czy ty tak z biedy, czy lubisz? Chodzi o to rozbieranie. No oczywiście na ten komentarz odpisałem, że z biedy. <laughs> Ty tak z biedy, czy lubisz? No odpisałem, że z biedy. A pod tym drugim komentarzem napisałem, ja myślę, że już jest trzeci świat. No i od, odnosząc się do tych komentarzy i właśnie związane, związane z druciarstwem, z paździerzem, to wydaje mi się, że To znaczy się, no tak naprawdę nie mam co, co tutaj powiedzieć, tak? Bo są ludzie, u których robiłem różne usługi elektryczne i wyceniałem jakąś usługę wstępnie, ustalałem cenę, to zawsze było: ojejku, jak drogo, a taniej by się nie dało, albo co pan taki drogi. Tak naprawdę ludzie bardzo bogaci, duża firma, ze trzydzieści firmowych samochodów, parę domów, parę mm, hal. I do mnie z takim tekstem, czy by się taniej nie dało. I teraz taka inna sytuacja. Wchodzę do mieszkania, widać nie za bogate mieszkanie. Jeden tylko pokój ma prąd, resztę nie ma prądu. Czysto, nie za dużo mebli, wszystko na biało. Taki stan, można powiedzieć, deweloperski. No i pytam się, no państwo długo mieszkają i tak dalej, coś tam zagaduję, co się stało, nie? Czy tą poprawić rozdzielnię i tak dalej, i tak dalej. No to y, opowiedzieli mi taką historię, że y, sprzedali swój dom y, na wiosce, przeprowadzili się do większego miasta, no i po prostu kupili dom od dewelopera. Y, dobrze to wyglądało, dobrze, dobre, dobre miejsce, y, no ale nie mieli jakby pieniędzy na zakończenie mm, tego domu. To znaczy się tak w dziewięćdziesięciu procentach było zakończone, ale nie było widać jakichś tam y, drogich mebli y, y, i tak dalej, i tak dalej. Y, no a co z tym prądem? No z prądem było tak, że deweloper po jak najmniejszej linii oporu zrobił wszystko. Yy, też widać było, że jakiś taki pseudoelektryk zaczął to podłączać. Yy, włączyli parę urządzeń. Aha, no i oczywiście przewody. Wszędzie półtora, nie, nie było znaczenia, czy na światło, czy na gniazdko. Już nie chciałem ich dobijać, że po prostu jest całkowicie źle zrobiona instalacja, tak?
Parę bez-, bezpieczników, zero róż-, różnicówki, zero przepięciówki. No kupili takie mieszkanie. No taki, takich po prostu deweloper zakręcił, że tak to zostało. I to jedne z, jedno z ostatnich w danym szeregu, bo to takie podwójne bliźniaki, gdzie we wcześniejszych bliźniakach słyszałem, że już tam problemy z, z dokończeniem tych bliźniaków. Już od następnych słyszałem różne historie, że między deweloperem a, a właścicielami y, ludzie się sądzą, tak? Także dwie takie historie odnośnie, czy ja tak lubię, czy, czy to robię z biedy. Zresztą powiem wam, że na samym początku, jak yy, otwierałem ten kanał, widzę, nie za duże jest, nie za duża oglądalność i tak dalej, i tak dalej. No ale w-, suby jakoś przybywają, sto subów, dwieście, zrobiło się później dwieście pięćdziesiąt. Troszeczkę to siadło, bo miałem więcej pracy. Mm. No i tak patrzę się, co robi, co robią koledzy po branży. Gołąb Recykling tam na dnie, Flaming. No dużo było tam, dużo yy, osób, którzy właśnie zajmują się re-, recyklingiem, zbieractwem. No i też do was, koledzy, pytanie, czy wy to, czy wy to lubicie, czy z biedy? No ale w każdym razie też mi jeden właśnie z kanału zapytał się, dlaczego ja otworzyłem ten kanał? Po co? Jaką miałem potrzebę? No takie dziwne pytania były. Czy to robię z biedy, czy to robię, czy to mam takie po prostu, czy, czy to lubię, o, w ten, w ten sposób. No a inna ta odpowiedź też, yy, to znaczy się inne pytanie do mnie, yy, że to już my mamy trzeci świat, rozbieramy i tak dalej, i tak dalej. Yy. Czasami oglądam yy, jakąś produkcję, taki, taką mini fabrykę, na przykład w, w dalekiej Rosji albo w jakichś takich, w Afryce gdzieś coś wy-, wytwarzają. To jak widzę, jak on, jak człowiek toczy i coś tam wyrabia, coś tam mm, kombinują, tak przetwarzają ten dany produkt, że jeszcze go można użyć dwa albo trzy razy. No nie wiem, jakoś, jakoś tak mnie to wciąga, że po prostu patrzę się, no, jakimiś prostymi metodami, zapadka, nożyk, yy, albo nie wiem, czy widzieliście butelki, tak? Butelki I tu jest taki przykład. Butelki z recyklingu. Potrafi być taka maszyna, gdzie wyciągają z tego, mm, tną tą, tą butelkę na takie żyłki, przepuszczają przez, yy, przez yy, yy, jakiś taki przymiar. No i powstaje z tego taka, taka żyłka, po prostu. To jest normalnie butelka. Ona się kręci, żyłka to, nożyk to nacina, no i w ten sposób powstają różne produkty. Nie wiem, jakoś tak mnie to zastanawia, co, coś z czegoś można zrobić powtórnie. A czy to jest zbieractwo, czy to jest trzeci świat, paździerz, druciarstwo? Nie wiem. Nie wiem, jak to... Yy, nawet nie wiem, co na to odpowiedzieć. No, odpowiedziałem tylko tyle, że to trzeci świat to, to my już mamy. Yy, a czy to jest pseudoekologia? Może po części i tak, też trochę pseudoekologia. Yy, moim zdaniem te wszystkie produkty, które są, yy, które są w, w, robione, wytwarzane, powinny być tak zrobione, żeby łatwo to można było naprawić. Ale w takiej drukarce, gdzie ona ma miliony części, no weź tu coś napraw, tak? Jeżeli coś uszkodzi się takiego, że lepiej jest kupić, niż z powrotem naprawić. Może to nie opowieść, ale jak przeczytałem te komentarze, no to musiałem coś nagrać w tym temacie. No i wracając do tego, dlaczego ja to robię? Z biedy, po prostu. Po prostu z biedy. No i też mi się też przypomniał taki, taki człowiek, taki znajomy. Też robiłem y, jakieś tam usługi u niego. I patrzę się, przyjeżdża nowym autem. I zawsze się pytam, jak tam zdrowie, co słychać. On mi zawsze jedno odpowiada. Bieda aż piszczy. Bieda aż piszczy. Ręce opadają. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.